A więc we wcześniejszym tygodniu, tygodniu, tygodniu szóstym formacji według tego podręcznika, który bracia i siostry obecnie przerabiacie, etapy rozwoju modlitwy, to popatrzcie, czy udało się coś zrealizować z tych celów szczegółowych na ten, na ten, w tym ostatnim tygodniu, bo trzeba podsumować także krótko dzisiaj. W celu szczegółowym pierwszym, wychowywać do czystości serca. I tak też w rachunku sumienia to dzisiaj jakoś w ciszy, dosłownie dwie trzy minuty przed Panem Bogiem. Też wiem, że wielu ludzi w parafii sięga po liturgię godzin, tą kapłańską, tak? Która jest naprawdę modlitwą ludu Bożego. To nie tylko jest księdza, siostry zakonnej, katechety, katechisty gdzieś na misjach, ale to jest modlitwa ludu Bożego. Ludu Bożego, nie księdza konsekrowanego, siostry zakonnej, tylko ludu Bożego. I y, tam jest też fragment przy komplecie, przy modlitwie przy, przed spoczynkiem y, nocnym, jest rachunek sumienia, który każdy uformowany chrześcijanin, a tutaj widzę samych takich, y, to y, znajduje y, przestrzeń ciszy, gdzie szuka. Jak Panie Boże, co się udało i czego się nie udało zrobić w tym dniu. Uwrażliwić na potrzebę ciszy. Mamy tyle rozpraszaczy, począwszy od komórki, telewizji, radia, chociaż pewnie moje pokolenie jest bardziej uzależnione od tych wszystkich rzeczy nowoczesnych niż pokolenie braci, sióstr przede mną zgromadzonych, czyli praktycznie jak moich rodziców, bo, bo po prostu praca bardziej angażuje i życie realne, nie wirtualne. Uświadomić konieczność właściwego zarządzania czasem. To, jest, to będzie ważne też w tym tygodniu, według tych zaleceń, kolejnych punktów, kolejnych celów w tym tygodniu, już od dzisiaj. Przypomnieć znaczenie doboru miejsca i postawy ciała w modlitwie. Krótko mówiąc, na leżąco też się można pomodlić, bo przecież babci, do którą przychodzę w pierwszy tygod-, w pierwszy piątek tygod-, pierwszy piątek miesiąca, to nie będę jej kazał za pokutę, bo właśnie tyle, co ją wyspowiadałem, proszę bardzo, trzy litanie na klęczkach, kiedy ledwo do ubikacji dojdzie, nie? To, to też trzeba realnie patrzeć na swoje życie, na swoje możliwości, że tak powiem, nawet zdrowotne, ale też mieć takie miejsce w domu.
W swoim mieszkaniu, gdzie masz, nie wiem, świeczkę, obraz Matki Bożej, figurę Pana Jezusa, gdzie znajdujesz tą ciszę, spokój od męża, od wnuków, od dzieci. Dzieci nic nie rozprasza. I za chwilę ten czas. Szybko się rozgadam i zajdzie mi dłużej niż planuję. Ten tydzień, przeszkody w modlitwie. I teraz tak, mieliśmy etapy rozwoju modlitwy, czyli jak się, jak tą modlitwę ubogacać. Teraz mamy, musimy popatrzeć, co nam przeszkadza w tej modlitwie. Pierwszy, pierwszy cel szczegółowy. Poznać podstawowe, muszę poznać podstawowe błędy związane z brakiem czasu na modlitwę. Następnie ukazać prawdziwe znaczenie rozproszeń. Po co one są, w jaki sposób one też w pewien sposób, mimo że przeszkadzają w modlitwie, mogą urozmaicić tą modlitwę, wbrew pozorom. Uwrażliwić na potrzebę rozwoju modlitwy, no to tego trzeba, nie trzeba tłumaczyć chyba, i nauczyć się radzenia sobie z oschłością i ze znużeniem. Zwłaszcza jak się teraz, ja, ja mam strasznie teraz na przykład się podzielę, tak jak mam teraz we wrześniu, nie wiem czy to widzicie, yy, bracia i siostry u mnie, jak łażę do lata między tym konfesjonałem i ołtarzem. Wziąłem po księdzu proboszczu kilka grup w przedszkolu. Wcześniej uczyłem trzy lata w budowlance, tutaj na Sadowej. I tak jak teraz wrócę, wracam już o czternastej zorany i tu mam po prostu, jakbym pokazał kartkę, nie? Jak wygląda, nie, z takim memy widziałem, jak wygląda modlitwa, no to bym narysował takiego, wziął długopis i tak rysował. Po prostu tak wygląda obecnie moja modlitwa. To jest po prostu, wracam wcześniej, o czternastej, ale jak siadam na tym brewiarzu, to ja nie wiem, co ja czytam. <laughs> Tak, tak mam obecnie. Pan Bóg po coś to dopuszcza, nie? Albo nawet jak na tym różańcu, głowa odparowuje, no ale to jest problem mój obecnie. I pewnie dlatego <laughs> dzisiaj tutaj stoję. Bo tak nie tylko proboszcz to zarządził, ale Pan Bóg może i chciał, żebym dzisiaj tu stał. Rozważanie pierwsze, czyli rozumiem, że te rozważania są na poszczególne dni, tak? Bo mi proboszcz tego nie wytłumaczył. Tak, dobrze. Warto sobie sięgać, czyli zawsze, nieważne co tam jest, może nawet treść pominąć i skupić się tylko na tym wersecie biblijnym. Bo Słowo Boże tłumaczy wszystko. Jak się je przyłoży do życia, to ono potrafi przeciąć. Tak jak mieliśmy wczorajsze czytanie, przebija. Po prostu i krew się ze mnie wylewa. Już, Panie Jezu, kartka, wziąć długopis i rysować.
<laughs> Po prostu ze mną, ze mnie schodzi wszystko, nie? Wszystkie problemy, jakieś trudności. Mamy tak, czuwajcie, módlcie się, Ewangelia Mateusza, bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, jak lew, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Też mamy to w komplecie. Codziennie, zwłaszcza w niedzielę chyba, jeżeli się nie mylę. I mamy katechizm. Ja zwłaszcza teraz, jak widzę różne takie yy, yy, nawet błędne nauczania księży, zambon, różne swoje dumki głoszą, to staram się zawsze sięgać do tego, oprócz Biblii oczywiście, która jest źródłem wszystkiego, co Pan Bóg nam powiedział, to katechizm Kościoła katolickiego, oficjalne nauczanie Kościoła, nie tam jakieś dumki księdza jednego czy drugiego, tylko potem się papież podpisał, potem parę mądrych głów siedziało i też to miejcie na uwadze. Walka o największy skarb. Nie jesteście jako ludzie świeccy powołani do codziennego odmawiania Drogi Krzyżowej, różańca, trzech litanii i liturgii godzin. Najważniejsze, byś bracie i siostro odkrył, że najwięcej daje ci, nawet jak nie ma na to siły po ludzku, za chwilkę dojdę do planu dnia, ale regularne właśnie wstanie. Ja, ja widzę po sobie, jak rano się nie pomodlę, czyli nawet jak mam dyżur w szkole, gdzie siódma czterdzieści trzeba zakrzaniać od razu z mszy o siódmej, zjeść kanapkę, chwycić w zęby, przegryźć, połknąć, popić herbatą i trzeba lecieć na dyżur, to jak rano się nie pomodlę jeszcze przed szóstą trzydzieści, półsenny ubierając albę i ornat, to już się potem nie pomodlę. Czyli mogę później zmówić te wszystkie godziny kanoniczne, pomodlić się, chwycić gdzieś tam za, za różaniec, ale to nie będzie to. Jak już od rana jest niepościelone, niepościelone łóżko, już nie ma porządku, nie? To już później bajzel cały dzień jest. Później trzeba, trzeba zbierać na kubkę, pozamiatać, wieczorem już ledwo co, nie? Tak to wygląda i u mnie, i pewnie u, u wielu z was. Największy skarb. Zrobić wszystko, by wygospodarować czas. Dzisiaj y, walka o pokorę. Ja dzisiaj y, słyszałem, można sobie na YouTubie poszukać, kapitalne kazanie księdza arcybiskupa seniora Józefa Michalika. Dzisiaj było to jest forum charyzmatyczne w Krośnie. Y, I dzisiaj ksiądz arcybiskup miał rano konferencję właśnie o pokorze. O wierności, ja tam się odniosłem szczególnie do wierności przepisów liturgicznych, bo to mnie tyczy jako księdza, ale też, bo to było do świeckich właśnie, do was. I tam było właśnie dużo o tej pokorze.
Jak, co to jest pokora? Nam zawsze ojciec seminarium na tych konferencjach duchowych co miesiąc mówił, yy, można się oszukiwać, yy, można oszukiwać przełożonego, można uczeń oszukiwać nauczyciela, yy, można szefa oszukać w pracy, można policjanta oszukać przy yy, kontroli drogowej, można diagnostę oszukać, że wszystko jest w porządku w aucie, ale żeby podbił pieczątkę. Yy, mówię, w pracy można oszukiwać, ale Pana Boga po prostu się nie oszuka. Bo po prostu On wie wszystko, co we mnie siedzi, wszystko. Żebym ja chciał nawet to ładnie opakować, to nie jestem w stanie, tak? Zna, z czym sobie radzę i z czym sobie nie radzę. Jako człowiek, jako chrześcijanin, kogo kocham i kogo jeszcze nie potrafię kochać. Dlaczego mówię to właśnie o, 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 w tym, w tym dniu drugim już, czyli o jutrzejszym, o pokorę? Po prostu się trzeba modlić, bo czym jest pokora? Jest prawdą o sobie, o mnie, jaka jest prawda. Bóg zna moje serce. To jest drugi dzień. Mnóstwo z Ewangelii Łukasza, gdzie Pan Jezus mówi o swojej męce. Popatrzcie, to też jest tak w podręczniku, gdzie mówi o swoim wywyższeniu, gdzie mówi o i siostra Faustyna. Córko moja, wiedz o tym, że duszom pysznym nie udzielam swych łask, a nawet i udzielone odbieram. No to to już nawet to, co się ma, nie, zostaje zebrane, jak się yy, fruwa z głową w chmurach, tak? I się próbuje siebie upudrować. Pokora, prawda o sobie. To jest wtorek. I co jeszcze chciałem? A właśnie. I w tym dniu to, co mi przychodziło, jak patrzyłem, czytałem to, co macie w tym dniu do rozważania, my najczęściej przychodzimy w tych naszych modlitwach prośby, nie? Że chodzi o mnie, ale też jak po prostu daj mi, Panie Boże, czy dziękuję Ci za to, co mi dałeś, ale też popatrzcie, jak pięknie to też wyrażacie w tych naszych nowennach do Matki Bożej, choćby nieustającej pomocy, czy w swoich prywatnych modlitwach, czy w tym, co przeżywasz po prostu w swoim życiu. Że modlisz się wstawienniczo za kogoś. Za kogoś przyjmujesz komunię świętą, w sensie ofiarujesz tą komunię świętą, tak? Yy, tą koronkę, modlitwa wstawiennicza. Yy, jeszcze gdy byłem w Kambodży, też mocno to podkreślałem, też była taka grupa dorosłych, grupa modlitewna Świętego Ojca Pio, i tam mocno też podkreślaliśmy, że Ja się mogę znużyć tym, że się za kogoś modlę, bo nie widzę efektów od razu. Chciałbym zobaczyć te efekty, że powiedzmy zięć pije, ja się modlę już któryś miesiąc, któryś tydzień, któryś rok. A nie jest lepiej, tylko jest jeszcze gorzej w tym domu, w małżeństwie kogoś bliskiego. Pijaństwo czy jakaś inna bieda. Nie zniechęcać się. No nie mogę się zniechęcać, bo ja nie wiem, co siedzi w tym człowieku i nie wiem, co Pan Bóg przygotuje. Też nie, nie mogę, że prze, przez moją modlitwę zbawi. Znajdzie taką siłę, znajdzie taki moment, kiedy się dobije. Ale muszę wreszcie mieć i tą pokorę, muszę mieć czas na modlitwę, muszę mieć pokorę i wtedy jestem w stanie dźwignąć i uświadomić sobie nie tylko swoją biedę, ale i kogoś. I wtedy mam siłę się modlić za kogoś. Środa. Walka o czas. No i to jest e, najtrudniejsze. W pewnym sensie, jak się nie ma ułożonego planu dnia. Czyli e, jak wiem, jak wygląda na przykład proste, proste rzeczy. Ja wiem na przykład, że w środę będzie pielgrzymka, czy w sobotę, że ciężko będzie, trzeba uważać wyjeżdżając na Jana Pawła, bo mogę kogoś potrącić, bo idę na bazar. Jak przeładuję, wezmę na maskę swojego Fiata, to koniec. Tak samo muszę ułożyć sobie, wiem, w jakich godzinach pracuję, czy wiem, w jakich godzinach wychodzę, idę na spacer, wiem, w jakich godzinach mam kościół zaplanowany, wyjście do kościoła, wiem, w jakich godzinach jem obiad, wiem, w jakich godzinach konkretnych modlę się. To mi pokazał proboszcz ksiądz Andrzej na mojej pierwszej parafii w Komborni. Wiedziałem, że zawsze jak przyjdę do niego, jak zapukam do niego o godzinie siedemnastej, no to on popatrzy już na mnie, nawet jak coś będę chciał, bo się modli na brewiarzu wtedy chłop, ja mu przeszkadzam wtedy. Nie, już później wiedziałem, dotarło do mnie w drugim roku kapłaństwa, że yy, chłopie, nie idź wtedy, idź sobie wieczorem po tych wszystkich grupach, po zajęciach, nie przeszkadzaj. Bo ma wtedy wyznaczone godzinę, kiedy się po prostu chłop modli. Czy masz wtedy, czy ty masz taką godzinę stałą, żeby się świat walił, było pranie, yy, córka, wnuczka dzwoniła, kiedy się modlisz? Kiedy się modlisz, kiedy znajdujesz przestrzeń ciszy, modlitwy, yy, wołania i słuchania do Pana Boga.
Czy masz plan dnia, którego starasz się przestrzegać? Czy jesteś gotów zrezygnować z jakiejś przyjemności, na przykład godziny snu lub ulubionego serialu, by spotkać się z Bogiem? No to, to jest właśnie to. Bo to też nie może być tak, że ja już tak jestem mm, uduchowiony, że nie mam czasu na jakieś przyjemności, na serial, że każdy serial to już jest zło. Czy jakbym powiedział, że w młodym na katechezie, że w, w każdym serialu na YouTubie czy na Netflixie siedzi diabeł, no to po prostu co, to ksiądz, puknij się. Co, ty, co nam będziesz tu mówił? Tak? Ale trzeba też mieć tą świadomość, że modlitwa dwie, trzy minuty rano. Muzułmanie się, słuchajcie, modlą pięć razy dziennie. Pięć razy dziennie. My też mamy, można powiedzieć, odwzorowane to w tej liturgii godzin, że mamy jutrznie, mamy godzinę czytań, mamy trzy modlitwy w ciągu dnia. Chociaż ja nie pamiętam, kiedy ja nawet szczerze mówiąc ostatnio zmówiłem, żeby trzy modlitwy zmówić. Przedpołudniową, południową i popołudniową. Tylko jak najszybciej, bo, bo siedemnasta, bo kancelaria. <laughs> No tak to wygląda. Albo no po prostu trzeba przygotować kolejny dzień. Czy pranie, czy, czy, czy prasowanie, czy no obowiązki rodzinne, nie? W domu. Bo wtedy diabeł posuwa wszystko, by się chałupą zająć, tak? Że się zawali. W chałupie wszystko. No dwie minuty, tak? Ja teraz widzę to u mamy, jak chodzi do babci. Yy... Patrz, ile gadam. siedemnaście minut. Jak widzę, a dopiero środa. <laughs> Dobrze, to zostawię. No może, ale jednak powiem. Jak chodzi do babci i jak pomimo, że obsługuje dwie chałupy, bo babcia mieszka u trzysta metrów dalej i tam babcia obsługuje, babcia jest leżąca trzech lat po wylewie, mimo że mówię, obsługuje dwie chałupy yy, i jeszcze jakoś tam siostrę stara się ogarnąć, licealistkę, to yy, ja nie widziałem nigdy wcześniej tak mamy się modlącej, jak teraz. Yy, Tata się modlił, a mama się teraz więcej modli, niż się modliła. Mama się tak nie modliła wcześniej, jak teraz. Yy, nie wiem, czy może jak ja przyjadę do chałupy na te piętnaście minut, to <laughs> wtedy chwyta za różaniec i pokazać, jak się modli, ale, ale tak, tak ja widzę to po mamie, że coś jest, że coś ją zmienia, nie? Że jest lepiej, tak. Że więcej pokoju ma w sobie. No, właśnie. Czwartek. Walka o skupienie. Walka o skupienie.
Głównym frontem walki jest Twoja wola, moja wola, czyli czego ja chcę. Bo ja mogę być y, jakoś sfrustrowany, że coś mi dzisiaj nie wyszło. Y, mogę nosić sobie jakieś uczucia, emocje, ale muszę mieć tą świadomość. Nawet po prostu, jeżeli y, chcesz posłuchać, co ci Pan Bóg mówi, chce mówić do ciebie, to po prostu nie mów nic. Czyli dwie minuty po prostu milczenia. Ci nic nie powie, to może właśnie miałaś po prostu milczeć te dwie minuty, by odparowało z ciebie to życie, w którym jesteśmy zanurzeni, tak? To życie realne, wszystkie problemy, trudności, smutki i radości. Tak mówię tylko o tych trudnościach. No ale ta, taki temat tego tygodnia. Z jakich źródeł płynęły ewentualne... Popatrz, co cię rozprasza. Nie wiem, telefon, domofon, yy, dzieci bawiące się pod blokiem. Yy, co cię rozprasza? To trzeba być zobaczyć. I co możesz zrobić, by uniknąć w przyszłości, na przykład odpocząć przed modlitwą, czyli w ogóle zanim zaczniesz się modlić, to sobie nie ma telewizora wcześniej, nie ma wcześniej komórki, nie ma wcześniej, nie wiem, muzyki, niepotrzebnych rozmów. Parę minut, tak, by głowa, krótko mówiąc, odparowała. Walka o systematyczność. To jest piątek. Nieustannie się módlcie wśród wszelakiej modlitwy i błagania, przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Przecież Matka Boża różańca nie mówiła. Matka Boża litanii żadnej nie znała, nawet pewnie czytać nie umiała, ale przecież w tym Nazarecie, no przecież tak jak drogie mamy tu siedzicie i emerytki zajmujące się domem i nie tylko, to dobrze wiecie, że można się i nad kuchnią gazową pomodlić. Tak? <laughs> Albo wyciągając, wieszając pranie się można pomodlić. Albo podkurzając te koty za łóżkiem i za meblościanką. Można się też pomodlić. Tak? Da się. To już tłumaczyć tego nie muszę chyba. Dobrze to wiecie, kiwacie głowami, to znaczy, że wiecie. Przedłużę spotkanie strasznie. dwadzieścia minut, kończę. Jak wygląda Twoja codzienna wierność w modlitwie? Systematycznie, krótko. No mówię, rano dwie minuty. Jeżeli masz już modlitwy jakieś, które jesteś wierna, wierny, kontynuuj to, to tak, tylko z jeszcze większym skupieniem i gorliwością w tym tygodniu.
Co powoduje, że, że się zniechęcasz i przestajesz regularnie poświęcać czas na spotkanie z Bogiem? I to, to ostatnie.